O, drzwi. Ale fajne. Dobra, przejdźmy sobie przez te drzwi. Nie wiem, którędy teraz iść, wiecie? Hmm, może pójdziemy sobie... Hmm, może przez te drzwi. O, tu będzie ewidentnie portal. Na pewno. Kurczę, albo i nie. Cholera, nie wiem. Ajejejejej. Nie, nie ma tutaj tego. Nie, nie ma przejścia, to tu nie ma to sensu. Reaktywacja mema. Mm, ty przynajmniej to nazywasz memem. Są ludzie, którzy naprawdę myślą, że ja błądziłem wokół tych drzwi. Więc fajnie. Fajnie, dla mnie lepiej. Pyk, pyk, pyk. Oh yeah. Oh yeah. No dobra. Szybko. <clears throat> Próbujemy? No dobra. W środku czy platforma? Platforma. Wolałbym w środku. Na Bedrocku nie ma mgły na przysmoku. Jezu, jaka brzydka animacja skrzydeł! A fu! A fu! Co jest z nim nie tak? Fuj! I ten obsydian tak brzydko poustawiany. Ktoś mi wytłumaczy, dlaczego smok na Bedrocku wygląda tak brzydko? Czym to jest spowodowane? Jeszcze jak się dziwnie to strzela z łuku. Ja pierdzielę! Co za dziwactwo! Jezu, smoku! Ty masz za mało F P S-ów! Nie, no jak się strzela na Bedrocku? Jak to, jak to jest zrobione? Jak jest strzela, zrobione strzelanie z łuku na Bedrocku, wy mi wytłumaczcie. Ja tego nie kumam. Przecież jestem dobrym snajperem w Minecraft. Ale znaczy w Minecraft, na Javie oczywiście, w normalnym Minecrafcie. Czekaj, czy to leci dokładnie tam, gdzie wyceluję? Wyceluję górną część Bedrocka. No nie, leci w dół. Biedny hełm.
Na Bedrocku przez kraty się nie da. Nie no, Bedrock, ty jesteś żałosny. Bedrock, jesteś żałosną wersją Minecrafta, serio. No to to będzie wyzwanie, moi drodzy. Ja już zaczynam świrować. Jakim cudem on tak mało H P ma? Dla mnie to jest śmieszne, bo ja bardzo dobrze przestrzelam z łuku w Minecraft. Przecież to jest padaka tutaj z tym Bedrockiem. Ja zaraz pójdę, pokonam sobie smoka na Javie. Z takim samym ekwipunkiem, zobaczymy, jak tam będzie mi szło. Nie no, padaka. Bedrock, ty jesteś tragiczny. Przecież moi drodzy... Nie no, bez jaj, no zobaczcie, jaka to jest przebrzydła animacja Bedrocka. Wszystko... Patrzcie na przykład na porównanie F P S-ów tutaj tych cząsteczek. O ludzie! Mnie zastanawia, dlaczego tutaj to nie może przejść. Przecież to jest normalna dziura. Naprawdę to przez to nie przejdzie? Nie no, w powietrzu się zatrzymują te strzały. Ale jaja! Ale jaja! Kurde, jak berety! Jak berety! O, śmiesznie przynajmniej troszkę. Przynajmniej troszkę śmiesznie. Boję się, że mi tutaj te zbroje padną. Tylko trzeba jak najszybciej zgładzić smoka i pójść sobie wymienić na jakieś diamentowe z End City. Pyk, pyk, pyk. Ło! Udało się, kurde. Udało się. Dobra, tu już poszło, tu chyba nie poszło jeszcze. Żenada, Bedrock, żenada. Dobra, muszę się chyba troszeczkę tutaj podnieść. Dlaczego to jest taki żółty? Jest normalny, taki jaki być powinien, moim zdaniem. Może jestem jakimś daltonistą, albo ty jesteś. Lepsza wersja Xbox trzysta sześćdziesiąt Edition. No nie. Tam jest żałośnie mały świat. Tysiąc na tysiąc, a to już są jaja. Jezu, ten smok jest tak brzydki na Bedrocku. Ta jego animacja, przecież to jest...
Ile to ma? piętnaście F P S-ów? Kochani moi, ile to ma? dwadzieścia? piętnaście F P S-ów? Fuj. Padaka. Co? Co, co, co? Fuj. Ma osiem F P S-ów. No nie zdziwiłbym się. To jest po prostu żałosne. W każdej y, wersji na Bedrocku jest taka liczba F P S, na przykład na y, konsolach, telefonach i tak dalej? Co to było? <laughs> Ożeż w dupala. Ożeż w mordala i dupala. Dobra, jeszcze tu mamy. Nie wierzę. Dobra, to mamy niestety cząsteczki, trzeba będzie to zrobić jeszcze raz. O, ja chcę jeszcze raz!
O! Ja chcę jeszcze raz!
Nie, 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 nie!
Jesus, ja pierdzielę, naprawdę. Naprawdę, Bedrock jest tragiczny. Kurde, spitalaj, gościu. Nowe cząsteczki dało mnie. Śmieć. Czemu to nie wybu- wybuchło? Jezu, jakie to, ile to ma F P S-ów? Przecież Bedrock! Weź, ty jesteś żałosny. Jesteś najgorszą wersją Minecrafta, jaka kiedykolwiek powstała. Chyba. Albo jaka w ogóle istnieje w tej chwili. Dobra, wszystkie kryształy zniszczyliśmy. O. Patrzę, czy się pasek regeneruje, ale chyba nie bardzo. Jakim cudem, chociaż na pecetach, nie mogli dać normalnej ilości tych F P S-ów? Pierdyknę tu stąd dziada, pierdyknę. Ja nawet nie jestem skonsternowany, jestem zażenowany tym, co tutaj się dzieje. Tym niskim poziomem tej wersji Minecrafta Bedrock Edition. Dobra, żeby mi tutaj łepetyna nie padła, w sensie hełmofon. Dziękuję za suba, pozdrawiam. Dzięki ci, piękny byku. Jeszcze raz. Piękne dzięki, byku. W ogóle miałem wrażenie, że trochę więcej mu tego H P zostało. Ale okej. Ale okej. Nie pytam, nie chcę pytać. Żenada. Żenada Bedrock Edition.
Żenada. Nic więcej nie powiem. Jakim cudem? Przecież on ma chyba jeszcze z jedną trzecią życia. Nagle mu uciekła ta, ta hapsy, nie wiem. Gdzie jest exp? <laughs> Musisz sobie go wyobrazić. Ach, jaja smoka. Ty lubisz piw... Ty lubisz piwka, ty lubisz dębowe mocne? Nie. Nie lubię. Skaczcie do góry, jak? <clears throat> Kangury! Jak to śpiewał nasz poseł. Tak jest. Kto nie skacze, lubi Bedrocka. Ja nie lubię Bedrocka. Jest okropny. <laughs> A chciałbym go lubić. I naprawdę bym chciał, żeby to była dużo lepsza wersja Minecrafta niż Java. Bo Java nie jest idealną wersją Minecrafta, ale w porównaniu do Bedrocka jest przegenialną. Mam przyduszonego tego shifta. Mam nadzieję, że mi się nie puści.
I'm just going with the gut.
O Jezu, się zdygałem trochę.
Felt like this is just put me in perspective.
Chwila odpoczynku.
I'm the deepest in the cut.
Chwila odpoczynku.
Everybody tuning in, but this is just for us now. We know I ain't ballin' yet.
Dobra, próbujemy tutaj tak.
Oh no, I don't call them back, girl. Let me see you hold it down. We gon' have a blast.
Huh.
Cause I just wanna know what you gonna do with all of that.
No i próbujemy, sru. Na Wałbrzych.
Ain't gotta say a word.
Biu.
I know what's up.
Fuu! Fajny Ender Chest, Jimmy. <laughs> <laughs> Oj, Bedrock jest żenujący. <clears throat> Bardzo żenujący, niestety. Lul. Dobra, biorę to. Ochrona cztery. A na co mnie to, ale niech będzie. Dobra, e Elytra. Elytra, Elytra. O, Jesus Christ, ja pierdzielę. No tego to się powinienem spodziewać, bo w końcu gram na Bedrocku, czyli najbardziej zepsutej wersji Minecrafta, jaka istnieje. Ale mimo wszystko i tak czuję dziwne zaskoczenie. Wykop obsa ze statku. No teoretycznie nie jest to głupie, nawet bym powiedział, że to jest mądre, więc dzięki ninja. Ja bym szukał raczej po prostu y, tych. No tak. <laughs> Bym szukał po prostu ender chestów gotowych. W sumie nie głupie, dzięki. Żeby zdobyć osiągnięcie, musisz wejść do portalu w fontannie, ale samo wejście do endu też powinien dostać achievement. Więc pewnie po, po nowym wejściu dostanę. <clears throat> No zobaczymy. Zobaczymy. Coś bym musiał tu wypierdzielić i niech będą skóry. No bo skóra, fura i komura. Baby. Oh yeah. Oh yeah. Przypomniał mi się taki żenujący nauczyciel angielskiego, nawet nie wiem jak się nazywał, bo chwilę tylko z nim miałem, bo to było w takiej szkole dla dorosłych, do której poszedłem po skończeniu mojej szkoły średniej, a to tylko po to tam poszedłem, żeby mieć status ucznia, bo dzięki temu nie musiałem, pracując hehe wówczas na YouTubie, zakładać działalności, nie musiałem płacić zusu. Taki cwaniaczek ze mnie był z P K S-u. Yy, I właśnie tam był taki nauczyciel angielskiego do takiej Sary, która no akurat dziwnie na mnie miło zerkała i tam zagadywała. No ale ja akurat już wtedy byłem zajęty, więc nie odwzajemniałem jej zalotów. On kiedyś do, je, do niej powiedział, ten nauczyciel coś tam ją zabrał do tablicy, ona tam nie, nie chcę, nie chcę, no chodź, come on baby, chodź. Jezu, jakie to było żenujące. Tak samo żenujące jak animacja Sniffer, tfu, Shulkera. Akurat Sniffer ma super animację. Chociaż jestem ciekaw, jak będzie animacja na Bedrocku wyglądała. Chyba tak samo jak na tych klipach, no bo w końcu te klipy były wczoraj prezentowane na Bedrocku. Z tego co widziałem po brzydkich terenach w oddali. Jezu, jak to szybko wzdycha. Pyk. Czy Becia jest moją pierwszą? Na poważnie, na długi czas? Tak. Woo! Taka pierwsza moja poważna dziewczyna. Ale te klipy były na Javie. Niemożliwe. Tamta woda w oddali wyglądała na bedrockowo. Nie, czekaj, tu byłem. <laughs> Jożem tu był. Ciach, ciach, ciach. Dodajesz do znajomych na Xboxie? Jeżeli ktoś gra... No tak, to można włączyć sobie elytrę, lol. Jeżeli ktoś gra na przykład czasem w G T A Online, to mogę dodać.
Alex nie mrugała i miała normalną teksturę. Patrzyłem na to, ale... I też patrzyłem, mówię, kurde, tylko spróbuj mrugnąć. Tylko spróbuj mrugnąć. I nie mrugnęła, ale na, po tych terenach w oddali jestem przekonany, że to był bedrock. W ogóle akurat to mi się podoba na bedrocku, że na to działa looting. W sensie na te shulkery. Ale znowu mi się nie podoba, że one tak szybko giną. To jest bez sensu absolutnie. One chyba mają tutaj połowę mniej H P. Dziwne to jest. Dziwne to jest. Ła! Dzień dobry. Dobra, przynajmniej dorobimy się tutaj fajnej ilości ender chestów na przyszłość. No, niech będzie. No, niech będzie, niech będzie. Nie! Nie! Dawaj, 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 dawaj. Super. Uuu. Czyli mam, moi drodzy, i Questcrafta, i bedrockowe przygody, więc fajnie, zawsze będzie sporo achievementów. Fajny hitbox, taki nie za bardzo. Pewnie placebo, więcej damage jesteś w stanie wpakować, gdy jest otwarty. Nie wydaje mi się, chyba że to jest przez ten system y, walki, nie? Ten stary. Chciałbym gdzieś zobaczyć na Wikipedii, czy jest różnica, czy nie. Pyk, pyk, pyk. Jak ty narzekasz na Bedrocka, to ja na Javie teraz. Wyrenderował mi się statek bez elitry w połowie uciętym. Ciekawostka, te błędy są częstsze na Bedrocku. Tak samo na Bedrocku często portal do Endu może się zepsuty pojawić, na Javie nie ma na to szans. Nie no, zobacz sobie screeny. Screeny na pewno są z Javy. Screeny na pewno są z Javy, na materiał wydaje mi się, że jest z Bedrocka. Zaraz możemy sobie to przetestować. Yy, przeanalizować, przepraszam. Znaczy przetestować jednocześnie też. Pyk, pyk, pyk. Dobra, nice. Oh yeah. <laughs> I tutaj widzę jeszcze... Nie, tu byłem chyba już. Tak jest. No dobra, chyba wszystko, jeżeli chodzi o te skrzynkowce. Bang, bang. No na pewno przez to nie przejdę. Lecim dalej na Szczecin. Przeraża mnie to, że kliknięcie spacji może tutaj spowodować moją śmierć. Boję się też, że dostanę obrażenia lecąc przed siebie. O, mama. O, mama. <laughs> Okej, to było dziwne. Wiecie, że do dzisiaj są ludzie, którzy myślą, że z jaja smoka odradza się nowego smoka? Ciekawostka, taka ciekawostkowa. Jak się redstone nazywa w tej wersji? Chyba czerwienit. Dobra, bang bang. Budowanie terenu. Siema. Dobra, spróbujemy sobie odświeżyć wejście do endu. Oh yeah. I jeszcze raz. Pozdrowisz proszę, pozdrawiam was wszystkich obecnych na live'ie.
Coś o nowym kontencie Tobiasza Gaming. Ja nawet nie wiem, jaki jest stary kontent Tobiasza Gaming, bo ja go nigdy nie oglądałem. Dobra, w sumie mogłem od razu zniszczyć to łóżko. Chociaż nie, chyba stąd mi będzie bliżej. Nie wiem. Nie wiem. Nie pytajcie, bo nie wiem. Minus tysiąc pięćset na sześćdziesiąt dwa. Ok.